Dzień dobry moi drodzy, witam w kolejnym odcinku. Czy można to nazwać filmowych pogaduch? Nie wiem, ponieważ jak widać totalnie dzisiaj nie jesteśmy w setupie podcastowym, a jest ku temu powód, ponieważ nie ukrywam, robienie co tydzień odcinka 40-minutowego nawet jest męczące, a jak wiecie, nie tylko robimy sam podcast na YouTube'a, ale też wycinamy z niego content i wrzucamy go codziennie na TikToka, Instagrama, YouTube'a. Także jest to trochę pracy i nie ukrywam, potrzeba po prostu odrobinkę przerwy, ale nie chcę opuszczać uploadu na YouTubie, także dzisiaj po prostu pokażę Wam od kuchni, jak wygląda robienie podcastu, na czym działamy, jak to wygląda w premierce, więc wszystko dzisiaj zobaczycie. A do normalnych odcinków wracamy już za tydzień, ponieważ w tym tygodniu nagrywamy nowe. No i mam nadzieję, że wybaczycie nam to, że nie ma podcastu do słuchania, tylko jest odcinek do oglądania. Dla tych, co śledzą ten kanał od dawna, bardzo, bardzo dawna, to może być trochę taki flashback, nie wiem czy pamiętacie, ale kiedyś wrzucałem tutaj vlogi, dlatego mi teraz też śmiesznie jest to nagrywać, ale nieważne, dzisiaj o filmowych pogaduchach i o tym, co tutaj się w zasadzie dzieje, także zaczynajmy. Także gdzie nagrywamy? Jestem w skromnym studio, które tak naprawdę jest pokojem gościnnym, ale mamy tutaj stół, który normalnie widzicie w odcinkach, lampki są tylko teraz ustawione, ale normalnie za nami w rogach mamy pawotuby, które są ustawione tu, tam i właśnie jedno światło kluczowe, które nam zwykle świeci od góry. Zwykle jest to Falcon, ale myślę, że każda lampa jakoś koło 60-100 W da radę. Każdego gościa oświetlamy osobno, na osobny kolor. Teraz mam tutaj na przykład czerwony z niebieskim, ale normalnie, tak jak powiedziałem, mamy tuby LEDowe, które możemy ustawić na jakikolwiek kolor chcemy. Różowy, niebieski, zielony, cokolwiek, też mieszanki kolorów. Chcemy, żeby to się jakoś tam wyróżniało od poprzednich odcinków i żeby była jakaś różnorodność kolorystyczna. Także to jest taki jeden akcencik, który wprowadzamy w każdym odcinku. No i co? Normalnie mamy rozstawione kamery. Tutaj mamy statyw. Z drugiej strony jest normalnie tutaj postawiony drugi statyw, na którym mamy kamery, jakimi są Blackmagiki. Wcześniej to był Blackmagic 4K i 6K, choć jak w ostatnich odcinkach widzieliście, <laughs> była tylko jedna kamera i tak jak ja mówiłem w odcinkach, po prostu jedna się zepsuła, musiała polecieć do Anglii, do serwisu i nagrywaliśmy tylko na jednej. I w zasadzie zaczyna mi się podobać ten setup pod względem montażowym, po prostu łatwiej się to montuje pod względem kontentu i pod względem samego odcinka. Także może nawet tak przy tym zostaniemy i spróbujemy sobie z tego setupu zrobić taki jednokamerowy setup. No i będziemy w zasadzie kombinować już w tym tygodniu. Jeśli chodzi o dźwięk, to nagrywamy na dwa mikrofony. NTG4+, który nagrywa na Zooma H8 i mikrofon z Amazona, który na ten moment nagrywa na USB-A, czyli musi nagrywać na komputer.
Ta różnica jest spowodowana po prostu budżetem, ponieważ jeszcze nie jesteśmy na tym etapie, żeby inwestować multum pieniędzy w studio, w oświetlenia czysto i stricte do podcastu, w mikrofony i tak dalej, więc stwierdziliśmy, że już mieliśmy NTG4+, więc tylko trzeba było dokupić jeden mikrofon, który był dźwiękowo mega jakościowy, ten z Amazona, no ale downside'em jest to, że nagrywa po prostu jedynie na USB-A, czyli trzeba go podłączać do komputera. Mam nadzieję, że w przyszłości ze wzrostem oglądnięć i odsłuchań podcastu będziemy mogli w stanie kupić po prostu na przykład dwa te same mikrofony. Marzą mi się Shure MV7B, coś takiego, gdzie będziemy mogli po prostu siąść i mieć tą samą jakość dźwięku na obu gościach. Jak na odcinkach widzicie, mikrofony mamy zaczepione na takich boom armach, które po prostu mogą być bliżej albo dalej rozmówcy. No i poza tym jeszcze mamy nasz wspaniały stół, który, fun fact, jest zrobiony z desek, które używaliśmy podczas jednej z naszej produkcji, o której nawet mamy cały podcast, odcinek 4 o scenografii. Są to deski z produkcji Ertic, ponieważ wykorzystywaliśmy je do robienia takich półek. One z drugiej strony są złączone taśmą i robią nam za stół, który ma bardzo fajną teksturę i ładnie wygląda, bo pod tym jest normalne jakieś chyba, nie wiem jakie to jest drewno, ale nie tak ładne jak to. Więc tak to tutaj wygląda. Normalnie proces po prostu wygląda tak, że przychodzimy, siadamy, ja się rozstawiam z komputerem, podłączamy wszystko do Zooma, włączamy wszystko co możemy, światła, kamery i tak dalej, nagrywamy, kończymy odcinek. I wydaje mi się, że teraz trzeba przejść do tego, co się potem dzieje, czyli do montażu. Zapraszam w takim razie przed moje biureczko i zobaczycie, jak to się wszystko edytuje. Także witam w moich skromnych progach. Po tym, jak już mam nagrany odcinek, zgrywam sobie wszystko do komputera i mamy tutaj folderki, gdzie sobie to wszystko grupuję. Weźmy sobie dla przykładu odcinek z Kamilem, 8. I tutaj mamy tak, mamy plik nagranie, mamy dźwięk mój i mamy dźwięk Kamila. Ja sobie potem to wszystko biorę do Premiera. Mam stworzony projekt do kopiowania, który ułatwia totalnie robotę, ponieważ stworzyłem sobie taki szablon do każdego odcinka. Już Wam pokażę, jak to wygląda. W zależności od tego, czy odcinek jest parzysty lub nieparzysty, czyli numer odcinka, to sobie otwieram sequence, ponieważ to się różni tym paseczkiem, jaki mamy, tą grafiką w środku, która dzieli dwóch rozmówców. Ale poza tym niczym się to innym nie różni. Gdzie to po prostu tak ułatwia robotę, że ja sobie tylko wrzucam wideo moje, wideo gościa, ustawiam sobie dźwięk i tak edytuję cały odcinek. Sam proces edytowania odcinka wygląda tak, że muszę siąść i oglądnąć cały odcinek, szukając również momentów idealnych do wyklipowania na content, ponieważ, tak jak przypominam, poza tym, że są całe odcinki, wrzucamy też również codziennie rzeczy na Instagrama, TikToka i YouTube Shortsy, Więc jest trochę roboty. Przez to, że trwają tak długo, 20 minut to i tak jest długo, i są nagrywane na takich byczych kamerach jak Blackmagic'i, to sam render potrafi zajmować od 6 do 7 godzin. Jeśli mówimy o odcinku, który ma 40-50 minut, czas renderu potrafi dochodzić nawet do 12 godzin, więc trzeba sobie to zaplanować. Na noc zwykle to zostawiam i się renderuje. Także ogólnie trochę tego jest i mam nadzieję, że wybaczycie, że dzisiaj nie ma całego odcinka, ale naprawdę jest to trochę roboty, ponieważ trzeba siedzieć, trzeba oglądać ten cały odcinek i wyobraźcie sobie, jeśli ja zatrzymuję się na 50-minutowym odcinku, to takie zatrzymywanie się zbiera, się zbiera i oglądnięcie 50-minutowego odcinka zajmuje około 4 godzin razem z wycięciem, pocięciem i tak dalej. Potem jeszcze trzeba zrobić content, to jest około 2 godziny, no i robienie napisów godzina, więc w zasadzie tak jakbyśmy robili i montowali jeden film dla klienta. No, mam nadzieję, że to się opłaca i że Wam to przynosi jakąś wartość, to co robimy. Nie przestajemy, teraz tylko potrzebowaliśmy troszkę przerwy, ale już w tym tygodniu nagrywamy nowe odcinki i będziemy do Was wracać z nowymi, fajnymi tematami i fajnymi rzeczami, o których też się dowiecie już niedługo. Także moi drodzy, mam nadzieję jeszcze raz, że wybaczycie, że nie było odcinka, że to, co dzisiaj Wam pokazałem, dało Wam jakoś światło na to, co tu się dzieje, jak to tworzymy. No i tyle. Jeśli będziecie chcieli, zadawajcie jakieś pytania i mam nadzieję, że może kogoś to zainspirowało do stworzenia swojego podcastu, bo nie jest to takie trudne. Tyle, moi drodzy. Widzimy się w następnym tygodniu na normalnym odcinku Filmowych Pogaduch. Peace!